Witam, tutaj Radek z kanału Fotografujemy Nieruchomosci, kanału poświęconego fotografowaniu architektury i wnetrz. Dziś kontynuujemy naszą serię zdjęć. Jest to fotografowanie jednej nieruchomości, pomieszczenie po pomieszczeniu. Dziś zatrzymamy się na kuchni. W tym przypadku jest to małe pomieszczenie, oświetlone dużą ilością światła naturalnego wpadającego przez okno i e, szybę e, od drzwi. E, użyję bracketingu i jednego ujęcia z lampą błyskową, żeby doświetlić e, okna. Zapraszam do oglądania odcinka. Przedtem usunęliśmy sobie wszystkie niepotrzebne elementy, dlatego mamy czystą przestrzeń i możemy przejść od razu do fotografowania. Sfotografuję to z, od tej strony. Będę miał przestrzeń, widoczną przestrzeń kuchni razem z oknem i drzwiami. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Statyw musimy podnieść troszkę wyżej. Sprawdzamy poziom. Pion. Ekspozycję zaczniemy sobie od jednej dziesiątej sekundy. Od jednej dziesiątej sekundy wpierw bracketing bez lampy, żeby uchwycić światło zastane. Czekamy, aż statyw się ustabilizuje. I mamy trzy zdjęcia. Trzy zdjęcia kuchni. Teraz zrobimy sobie ekspozycję na okna. Jedna ósma mocy lampy. Ok. Przechodzimy do Lightrooma. Mamy tutaj wszystkie pliki związane z kuchnią. Poszukajmy sobie balansu bieli na którymś z tych zdjęć. Może weźmiemy troszeczkę mniej naświetlone zdjęcie. Myślę, że gdzieś tutaj powinien być ok balans, bo jest w miarę ciepły kolor i wstawię go tutaj. Dobra. Tylko nie mamy włączonych synchronizacji, więc tak naprawdę nie synchronizowało nam się.
Przejdźmy sobie jeszcze raz. To, ta klatka też jest z naturalnym światłem. Myślę, że zostaniemy przy tym balansie bieli. Mamy włączoną synchronizację, także wszystkie, wszystkie klatki, które mamy zaznaczone, powinny nam się synchronizować i mieć taki sam balans bieli. Dobra, odznaczmy sobie to i przechodzimy do pierwszego. Zjadę sobie troszkę z highlightsami. Ten balans bieli jednak coś nie bardzo. Teraz jest trochę lepiej. Może ostrość. Drugą klatkę to jest to samo, czy nie, to jest trochę bliżej. To jest trochę dalej. Chyba weźmiemy tą. Weźmiemy tą, zrobimy. Zaznaczmy sobie na czerwono, żebyśmy później nie musieli jej szukać. Chyba druga klatka z bracketingu nie będzie nam potrzebna. Weźmy od razu, przejdźmy do klatki z, z lampą błyskową. Dobra, odznaczmy, też zaznaczmy na czerwono. Zaznaczamy dwie. A i zapomnieliśmy, zapomnieliśmy ustawić sobie profilu obiektywu. Także skorygujmy to. Jest korekcja obiektywu. Przejdźmy do Photoshopa. Tutaj już nic nie będziemy robić, żadnych innych poprawek. Przejdźmy do Photoshopa, otwieramy jako warstwę. Czekamy, aż pliki się załadują. Już mamy zapakowane pliki. Minimalizujmy sobie to. Lampa błyskowa jest pod spodem, więc dajemy ją na górę. Zaznaczamy dwa. Edycja, autodopasowanie warstw zrobione, nie mamy wielkiej różnicy. Włączamy sobie maskę, wciskając Alt i przycisk tutaj. Jeżeli mamy czarną maskę i będziemy mieć biały pędzel, wtedy będziemy odkrywać to, co jest na tej masce. Na razie widzimy maskę spod spodu.
Czyli wybieram sobie pędzel dość, dość miękki. Zmniejszę sobie trochę. Krycie na cztery procent i odkrywamy sobie warstwę z lampą błyskową. Musimy uważać na tą stronę, dlatego że jakbyśmy to odkryli, to tam będzie odbłysk lampy błyskowej w, w szafkach, więc lepiej trzymać się z daleka od tamtej strony. Mamy lampę. Będzie dużo światła błyskowego z tej strony, bo lampa była właśnie tak gdzieś, gdzieś w tej okolicy. Więc mamy odbicie tutaj i mamy oświetloną tą część. Te światła w tej kuchni były dość, dość mocne, więc mamy je dość mocno prześwietlone i tutaj widzę, że jest cień od lampy, więc tą część musimy zakryć. Wciskając X zmieniamy kolor, kolor pędzla tutaj i teraz będziemy... Aha, to nie był najlepszy pomysł. Do brudzenia. Dobra, nie, przejdźmy z powrotem tak jak było. Ten, ten cień nie jest widoczny. Zostawmy to tak jak jest. Dobra, e, mamy już odkryte to, co chcieliśmy. Mamy okno, chociaż te okna nie są za bardzo widoczne, dlatego że były zaparowane, więc... Ale coś przez nie widać, nie jest to biała, przepalona plama. Także wciskając e, Control, Shift i E łączymy warstwy w jedną. Teraz wciskając Control, Control, Shift i A otwieramy Camera Raw. Tu jeszcze wprowadzimy sobie poprawki. Nie będziemy ruszać ekspozycji, dlatego że zdjęcie jest dość jasne. Jak widzicie na histogramie jest przesunięte w prawą stronę, w stronę bieli. Więc światło jest, jest sporo światła, nie trzeba ruszyć ekspozycji. Spróbujemy jeszcze troszeczkę zjechać highlightsami. Shadows też zostawimy. Tutaj, żeby troszeczkę sobie kontrast podciągnąć, zwiększymy biele, obniżymy czernie. Możemy sobie jeszcze tutaj troszkę kontrastem podjechać.
Clarity. Męczy mnie trochę ten balans bieli. Myślę, że on nie jest idealny, ale chyba tu nic więcej tak nie może być, więc musimy zostać przy tym, co było. No i oczywiście musimy sobie wyprostować, chociaż kadr, jak widać, jest, jest, jest prosty, ale dopasujemy sobie, nie było wielkiego, wielkiej zmiany. Dobra, teraz wyostrzymy sobie zdjęcie. Wciskamy kontrol J, pojawia nam się kopia naszej warstwy. Tutaj zmieniamy sobie, możemy sobie zmienić na overlay albo na soft light. Zrobimy soft light, nie ma wielkiej różnicy. Tutaj zrobimy sobie filtr i high pass. Pamiętajcie, żeby nie ustawiać za dużej tej wartości. Jak ustawimy za dużo, to będzie to wyglądało nienaturalnie. Ja robię to od trzech do pięciu. Także wygląda to całkiem nieźle. Tutaj zrobimy pięć. No i wygląda sympatycznie. Z zewnątrz zawsze robię troszkę mniej te krycie tej, tym filtrem, dlatego że z zewnątrz wygląda lepiej, kiedy jest mniejsza wartość tego filtru, filtra. Dobra. Zabrudzenie z matrycy usuniemy sobie. Widzę tutaj jedno. Zwiększamy pędzel. Wielkość pędzla zwiększamy nawiasami. Z prawej strony zwiększa, z lewej strony zmniejsza, ale musimy sobie połączyć warstwy, więc wciskamy kontrol shift E, łączymy sobie warstwy i teraz na jednej warstwie możemy pozbyć się zabrudzeń z matrycy. Dobra. Wciskając kontrol M możemy sobie jeszcze dopasować krzywymi nasz, nasz obraz. Rozjaśnić, przyciemnić. Troszkę było za jasno, więc zwiększ-, zmniejszyłem sobie troszkę to na krzywych i jest ok. Możemy zapisywać.
Dziękuję za obejrzenie odcinka. Jeżeli interesuje Was tematyka fotografowania nieruchomości, wnetrz, architektury, zapraszam do oglądania moich poprzednich odcinków. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania kanału, żebyście byli na bieżąco. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach pod filmami lub wyślijcie mi maila na fotografujemy nieruchomości małpa gmail kropka com. Jeszcze raz dzięki i do następnego odcinka.